Zespół Pieśni i Tańca Śląsk wystąpił dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące szesnastego roku na Jasnej Górze z kolędowym programem Święta Noc, który był dedykowany osobom wykluczonym, niepełnosprawnym, chorym, samotnym, wszystkim potrzebującym pomocy.
No co roku uczestniczymy w różnych miejscach, w różnym składzie. Uważamy, że trzeba pomagać ludziom, którzy potrzebują tej pomocy. Biednym, bezdomnym, takim, którzy stracili rodziny, nie umieją się odnaleźć. Cieszę się, że dzisiaj jesteśmy w Bazylice i też uczestniczymy w koncercie charytatywnym Dar Serca. Cieszy nas bardzo w ogóle inicjatywa koncertów charytatywnych.
Przed występem Anna Kliszewska, prezes Polskiego Komitetu Pomocy Społecznej w Częstochowie, wyróżniła statuetkami osoby szczególnie uwrażliwione na ludzką krzywdę: biskupa Antoniego Długosza, księdza profesora Norberta Pikułę, Stanisława Gmitruka i Adriana Starońka. W Bazylice Jasnogórskiej wybrzmiały najpiękniejsze polskie pastorałki i kolędy okraszone góralską gawędą o Bożym Narodzeniu.
W Betlejem przy samym źlebie blinkała baterka w małej chulebie. Łowiecki już na noc w kosorze stoły, chonielnik zwolarnie gnął w sopę woły. Kiebaca swe na noc łobzierą stado, janioł się pojawił i tak mu pado. Juhasi, bacowie, mocie głościnę, panienka porodzi światu dziecinę. Baca się zlinknią jasności słowa, czerwono gorzała lasu połowa, przybiegną ku strądze, zakrzyknią gore, patrzojcie, patrzojcie, polą się skole, uciekojta, syćka z ognistej hole. Ponad tą cerwienią janieli grali, Gloria Jezusku piknie śpiewali.
Moja rola od wielu lat jest, ja prezentuję gawędy w gwarze podhalańskiej, gawędy autorstwa Hanny Nowobilskiej, która urodziła się, mieszka w Białce Tatrzańskiej.
I powiem, że wiele czasu spędziłem w Zakopanem, aby nauczyć się tej charakterystycznej intonacji melodyki, jeżeli chodzi o język podhalański. Już stricte pracowałem na tych wybranych tekstach właśnie z góralami, żeby to było jak najbardziej wiarygodne i żeby słuchacze z zainteresowaniem słuchali tego, widzowie, co prezentuję. A są to gawędy, które traktują o Bożym Narodzeniu i są łącznikiem, logicznym łącznikiem tych wszystkich kolęd i pastorałek, które koleżanki, koledzy z chóru prezentują i orkiestra zespołu Śląsk.
Chciałem się
Mieszkało między nami.